<laughs> Hmm. <laughs> Proszę, no, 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 no.
Słyszałem taką, taką legendę, że, że, że została położona, że została położona nowa kostka na rynku i dziwnym trafem wjechała też nowa Panamera.
No. O, proszę bardzo.
Panu, który to wykonywał, nie?
No, no.
Taka, taka ten...
Mhm.
A dziwna sprawa, bo ta kostka była też wymieniana i pięć lat temu, i dziesięć lat temu.
No, ale to już kostkę, strasznie słabą kostkę, ale to ja a propos kostki to ci chciałem tylko powiedzieć.
Strasznie słaba kostka, nie?
To jest historia, no tak mniej więcej od, w odległości pięćset metrów od mojego domu jest y, taka ścieżka, była piękna, y, rower, pieszo-rowerowa drogi. Ta ścieżka była właśnie z kostki brukowej zrobiona, super fajna. No i ktoś wpadł u mnie na pomysł, słuchaj, że tą kostkę całą jednego dnia, całą tą kostkę zerwali, gdzie ona była normalnie przystosowana i zamiast tej kostki wylali yy, no asfalt, beton. Czyli teraz zamiast ścieżki kostkowej mamy ścieżkę asfaltową.
I bardzo dobrze.
Ale nie dokończyłem ci jeszcze, bo tą kostkę, którą zdjęli, położyli obok tej y, drogi asfaltowej, którą wylali i ona tam, ja sobie to dokładnie obserwowałem, leżała przez ponad rok.
I co się z nią stało?
Nie wiadomo.
Ale położyli, w sensie nie zamontowali ją, tylko ją zostawili tam z boku i nagle kosteczka.
Tak, zdjęli, zostawili z boku.